Witam, kochani. Um, nagranie ten jest poświęcone newsletterem z e, października, <laughs> z październik, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I um, w tym newsletterem zaczęliśmy pierwszą część poświęconej tak naprawdę przekleństwami, ale przekleństwa w Nowym Testamencie. W następnym miesiącu będę tak naprawdę starał się znaleźć te e, przekleństwa, które są już w Nowym Przymierzu obecne w Biblii, ale na dzień dzisiejszy to w tym artykule staram się po prostu wprowadzić mniej więcej ten temat na tyle, żebyśmy zrozumieli, jak to jest istotne, żebyśmy ro-, naprawdę rozpoznawali te rzeczy w naszym życiu i mogli z nich wszystkich czerpać jak najlepiej, najlepsze po prostu korzyści. Długo i mocno po prostu naciskałem troszeczkę, ale nie, nie naciskałem, przepraszam, ale mocno, um, mocny akcent tam naprawdę wstawiłem nad wersetem z Galacjan, rozdział trzeci i e, werset e, trzynasty, nad fragmentem z Galacjan, rozdział trzeci, werset trzynasty, gdzie jest, e, Paweł mówi i twierdzi, że Jezus Chrystus tak naprawdę odkupił nas od przekleństwa prawa, stając się dla nas przekleństwem, dlatego że zapisane, że przeklęty jest ten, który wisi na drzewie. I w czternastym wersecie jest zapisane, że to jest po to, żebyśmy po prostu, żeby nawet błogosławieństwo Abrahama były dane, przepraszam, poganom jednocześnie. Ja to tak parafrazuję, bo wtedy jest mi to lepiej po prostu rozumieć jeszcze to, co mówię. Um, istotne za to jest to, żebyśmy tak naprawdę mm, mm, rozumieli e, dokładnie, o co tu chodzi i, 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 i jak to się do nas e, stosuje na dzień dzisiejszy. Jestem absolutnie przekonany w to, że Jezus Chrystus uwolnił nas od przekleństw, tak samo jak uwolnił nas od chorób, tak samo jak uwolnił nas od śmierci tak naprawdę duchowej, tak samo jak uwolnił nas od konsekwencji pierwszego grzechu. Bo kiedy Chrystus umarł na krzyżu, nie umarł tylko dla Izraela, który też zbawił, ale umarł dla każdego po prostu na tej ziemi, dla całego świata. W tym artykule nie, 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 nie dużo mówię akurat o tym aspekcie całego świata, którego po prostu Bóg zbawia przez Jezusa Chrystusa. Może troszeczkę o tym mówiłem, ale chciałbym się o tym troszeczkę w tym momencie zastanawiać na chwilę, żeby powiedzieć nam, że, znaczy żeby powiedzieć wam, <laughs> nam, czyli mi również, że um, uczynek Jezusa Chrystusa na krzyżu jest potężnym Bożym błogosławieństwem i Bożym po prostu um, posunięciem do tego, żebyśmy my doświadczali Go na co dzień. Ale ja, dlatego, że Bóg z nami współpracuje bardzo często, wiele rzeczy, które nam daje, my musimy to po prostu przyjąć. Zbawienie jest też gwarancją do tego, że Bóg nie karze każdy, nikogo z nas dzisiaj, że Bóg absolutnie trzyma grzechów już za nas, póki łaska trwa, dopóki po prostu ostateczny, ostateczny dzień e, sądu nie przyjdzie, tam gdzie łaska minie, Bóg będzie musiał być naprawdę tylko jedyny sprawiedliwy, to na dzień dzisiejszy w tej, w tej łasce, nie mówię, że Bóg nie jest sprawiedliwy, ale ta sprawiedliwość akurat działa w wierze, którą mamy w Jezusa Chrystusa, bo jest zapisane, że sprawiedliwy żyć będzie z wiary. Ale co jest niesamowite, jest to, że um, na dzień dzisiejszy, tak jak Chrystus po prostu um, umarł i zmartwychwstał dla nas, to Bóg nie po prostu liczy nam grzechy. Nie przychodzi po to, żeby nam je przypominać, żeby nam je wypominać, żeby nas ukarać za to. Um, ten fragment z Galacjan akurat o tym mówi bardzo często, że Chrystus stał się tym przekleństwem po to, żeby nas zbawić od przekleństwa tak naprawdę prawa. I przekleństwa prawa, co to było? One były wszystkie, wszystkie um, konsekwencje ludu Izraela za złamanie prawa Mojżesza. Bo w tym kontekście, tak jak po prostu to tam rozpisywałem w artykule, to w tym kontekście Paweł mówi, że Jezus Chrystus po prostu zbawił nas od tego, że nie, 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 nie przyciągał absolutnie gniewu Boże na każdego z nas za to, że jesteśmy po prostu nieposłuszni, za to, że jesteśmy nieogarnięci, za to, że po prostu jesteśmy w jakikolwiek sposób um, um, zagubieni lub uparci, chcę to powiedzieć w taki sposób, to jeszcze lepiej uparci po prostu w posłuszeństwie. W każdym razie Jezus Chrystus umierając, umierając na krzyżu, to um, zbawił nas od wszystkich tych konsekwencji. Tylko że te konsekwencje musi, tylko to zbawienie, przepraszam, musimy to przyjąć. A w momencie, kiedy człowiek przyjmuje zbawienie Jezusa Chrystusa, to przyjmuje jednocześnie zbawienie wszelkich tak naprawdę aspektów swojego życia. Więc wszelkie przekleństwa są zliczone tak naprawdę w tym zbawieniu. Czyli przekleństwo po prostu nad chorobami, przekleństwo nad wpływami po prostu e, złych duchów, przekleństwo nad błęd, błęd, e, błędami, które nawet e, nasi przodków popełnili po prostu na nas. Wszystko jest wyliczone w tym aspekcie po prostu zbawienia. I teraz jedna z tych rzeczy, która mnie zastanawia cały czas, jest to, czemu nadal chrześcijanie chorują, jeżeli Jezus Chrystus już to wszystko załatwił. Dlaczego nadal jesteśmy powołani, jeżeli jesteśmy przy, przy, podatni chorobom, podatni po prostu opresją diabelską, podatni różnymi innymi nieszczęściami, które na nas po prostu wpadają? A odpowiedź jest bardzo prosta. Dlatego, że bardzo często brakuje nam objawienia. Brakuje nam objawień o tym, co Chrystus zrobił. I, i przez brak objawienia my często czynimy rzeczy, które zamiast nas poprowadzić do do, do korzyści tego uwolnienia, tego zbawienia, to my po prostu otwieramy tyle drzwi, tyle otwory, na tyle, że po prostu te e, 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 przekleństwa nadal trwały i były nadal po prostu widoczne i tak dalej. Póki źródło jest otwarte i może absolutnie e, przekleństwo nas dotknąć przez to źródło, to będzie po prostu nas dotykało. Prosto. Będzie to nas dotykało. Niezależnie od tym, czy jesteśmy nawróceni, ochrzczeni w Duchu Świętym, mówiący w językach, uzdrawiającymi ludźmi i tak dalej. Jeżeli ja w tym momencie pójdę po prostu bawić się w grzechu i absolutnie cieszę się tym grzechem, nie żałując tego, to jestem absolutnie pewny, że wszystko, co tak naprawdę zabiera ten grzech jako przekleństwo, może mnie dopaść. To jest absolutnie pewne. A więc e, bardzo często braku poznania tej prawdy albo objawień, dzięki której zbawienie Boże będzie dla nas po prostu istotne i, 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 i aktywne, doprowadza do tego, że Kościół cierpi z czegoś, ze którego Jezus już nas tak naprawdę zbawił. Jezus, raczej Bóg to mówił w Starym Testamencie, że Jego lud ginie. To jest chyba Amos, w księdze Amosu. Amos chyba dwa, ale nie pamiętam już, który to jest werset, albo cztery, nie pamiętam już konkretnie, ale to jest w Amosie na pewno, w drugim rozdziale. Jest napisane tam, że lud Boży po prostu ginie, ginie z powodu braku poznania. I to jest nadal prawdziwe dzisiaj. Ok, jeżeli przyjmujemy, że Jezus Chrystus nas zbawił ze wszystkiego, bo wiecie, Biblia mówi, że za Jego po prostu, z, z, z Jego ran zostaliśmy uzdrowieni. Bo pamiętamy, że choroby są przekleństwem, bo choroby nie, nie pojawiły się przed upadkiem. Choroby pojawiły się, kiedy człowiek upadł. Żeby to po prostu e, przewrócić, raczej żeby wrócić do samego początku. Przekleństwa, tak jak jest napisane w artykule, zaczęły się pojawiać dopiero po upadku. Przekleństwa zaczęły się pojawiać, jak Adam i Ewa po prostu grzeszyli. Wtedy przeprowadzili na siebie i na cały świat te wszystkie nieszczęścia, które widzimy jeszcze dzisiaj i które jeszcze się pogorszą po prostu, bo świat po prostu dalej idzie kierunkiem grzechem, więc im więcej grzech dzieje, to tym bardziej po prostu przekleństwa się tutaj cieszą um, i, i się rozwijają. Zatem um, um, choroby, um, bieda, różne po prostu inne rzeczy, one są konsekwencją grzechu i one są wyraźnymi po prostu przekleństwami, które tutaj przyszły. Jezus Chrystus, kiedy umarł na krzyżu, zabrał na siebie wszystkie nasze choroby. To dlaczego w tym momencie chorujemy?
To jest pytanie, na które tak naprawdę nawet jeżeli mam jakiś element odpowiedzi, wierzę, że jest to zbyt głębokie jeszcze, potem bym powiedział, że to jest cała prawda, bo tu nigdy nie poznam chyba tej całej prawdy, póki będę żył tu, w tym ciele, bo mój mózg jest zbyt mały, żeby to ogarnąć do końca i Bóg jest taki wielki, absolutnie nie do ogarnięcia w całości dla mnie jeszcze. A aż po prostu otworzy mi umysł w nowym ciele, abym mógł go rozumieć w pełni. W pełni. Ale w każdym razie um, Jezus Chrystus uwolnił nas od chorób. Wiecie, co odkrywałem? Odkryłem, że w momencie, kiedy ja przyjmuję to uwolnienie, nie w sposób po prostu takiego, um, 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 powiedzmy, religijnego, tak? Że okej, skoro Jezus to robił, to znaczy jest to prawda dla mnie i to wszystko. Ale zbadałem temat, przyjąłem prawdę, która po prostu tam była. I, i przyjmowałem to, że jestem w stanie żyć ze zdrowa, ze zdrowia, tak? Ze zdrowia Słowa Bożego. Że jestem w stanie używać Pismo Święte, Słowo od Pisma Świętego jako moje lekarstwo i żyć po prostu z tym. I tak funkcjonuje już ja na przykład od dziewięciu lat i znam ludzi, którzy funkcjonują absolutnie w tym już o wiele więcej, o wiele dłużej. Dlaczego? Dlatego, że kiedy przyjmujemy Słowo Boże jako prawdę i że ta prawda staje się naszą prawdą i nasz styl życia, nasz sposób życia, to Słowo po prostu wypróżnia swoje życie w nas. I kiedy wypróżnia to życie, to to życie staje się absolutnie dosłownie taka, taka mówi to Słowo. Więc brak poznania, brak objawień bardzo często robi to, że my jesteśmy przydatni przekleństwami, które tak naprawdę są już załatwionymi. Załatwione, przepraszam, przez uczynek Jezusa Chrystusa na krzyżu. Choroby nas atakują bardzo często dlatego, że jeszcze przyjmujemy fakt, że jesteśmy tylko ludźmi i że jest, jest to normalne, że chorujemy. Że przyjmujemy fakt na przykład, że one są po prostu częścią naszego życia na co dzień. Oczywiście, że one są częścią naszego życia, ale one nie muszą tak naprawdę być obecne w naszym życiu. Ktoś powiedział po francusku pewnego dnia, że ja nie mogę absolutnie zabraniać, aby ptaki latały mi po prostu nad głową. Ale jedno jest pewne. Mogę im zabraniać budować po prostu swoje nitki w moich włosach. Nitki, tak się mówi? Eee, ludzie. Eee, nie nitki, przepraszam, bo wydawało mi się, że to jest właściwe słowo, ale co najmniej swoje domki, nie? Jak pozna, jak przypomnę sobie to słowo, to powiem. Więc ja, mu, ja mu nie mogę zabronić, aby ptaki latały nad moją głową, ale mogę zabraniać ich budować po prostu swoje domki w moich włosach, na mojej głowie. Innymi słowy, nie mogę zabronić, żeby choroby po prostu były, dlatego że grzech nadal istnieje, grzech daje im potężny po prostu teren do działania. Ale mogę zabronić, żeby choroby mogły po prostu być częścią mojego życia.
A w momencie, kiedy rozumiem, co to oznacza żyć absolutnie ze zdrowa Słowa Bożego, kiedy rozumiem, że Słowo Boże jest lekarstwem dla ciała, jest to napisane w Psalmie sto cztery, sto cztery, werset dwudziesty. Wiecie co? Przeczytam to. Psalm sto cztery, werset dwudziesty. <clears throat> Okej. Bardzo kocham ten werset. I um, okej. Chyba to nie jest ten werset, przepraszam. Ocie, który to jest werset? Wow. Ja was bardzo przepraszam, zapomniałem całkowicie, co to za werset był. Kiedy Jezus, kiedy um, psalmista mówił o tym, że Bóg przesłał swoje słowo, ich uzdrowił i wybawił ich po prostu ze śmierci. Tak, przepraszam, to nie Psalm sto cztery, to mój błąd, to Psalm sto siedem, przepraszam was. Psalm sto siedem, werset dwudziesty. Jest zapisane coś takiego. Posłał swoje słowo i uzdrowił ich i wybawił ich z grobu. Ale żebyśmy rozumieli kontekst, przeczytamy tak, coś podobnego od um, siedemnastego wersetu. Głupcy z powodu swojej występnej drogi i nieprawości doznają utrapień. Ich dusza brzydzi się wszelkim pokarmem i zbliżają się do bram śmierci. A gdy wołają do Pana w swoim utrapieniu, wybawia ich z udręczeń. Posłał swoje słowo i uzdrowił ich i wybawił ich z grobu. Kiedy czytamy coś takiego, widzimy, że Bóg ma tak naprawdę odpowiedź na wszelkie rodzaje po prostu kryzysu. I słowo Jego ma elementy, które opowiadają tak naprawdę na wszelkie rodzaje kryzysu. I w momencie, kiedy to słowo staje się prawdą na nas, i to słowo tak naprawdę wtedy aktywuje to błogosławieństwo, które Chrystus już nam daje. Aktywuje to zbawienie, które już nad nami po prostu e, e, spoczywa. Aktywuje życie po prostu zbawienia w nas. Bardzo często potrzebujemy takich objawień, po to, żeby niektóre rzeczy, które Bóg nam już dał, były aktywowane w nas. To jest podobne jak um, z um, e, bogactwa, które mamy, ale z którego nie umiemy po prostu korzystać, bo brakuje nam wiedzy o tym, jak aktywować po prostu te bogactwo, to bogactwo w naszym życiu. A, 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 a to zbawienie, które Jezus daje nam od wszelkich przekleństw, jest też rodzajem błogosławieństwa, błogosławieństwa, które również potrzebuje bardzo często objawień, byśmy potrafili absolutnie wychodzić z e, e, pułapki e, e, Przekleństw, w których po prostu tkwimy bardzo często. Tak, Jezus Chrystus zbawił nas, ale to zbawienie nie jest automatyczne we wszystkim, które po prostu robimy, robimy we ze wszystkim, przez które my, my, my chodzimy, my przechodzimy, przepraszam. Mam nadzieję, że to, co mówię w tym momencie, ma mniej więcej sens w języku polskim, bo um, to, co Jezus Chrystus zrobił, jest potężnym aktem po prostu mocy Bożej. On o, o, zniszczył absolutnie w, w pełni siłę ciemności, które ciążyły po prostu nad nim, nad nami, które rządziły sobie prawa do naszej śmierci. W tym momencie należąc do Jezusa Chrystusa mamy prawo tylko do życia. Mamy prawo do życia. I to życie jest nie tylko obecne, nie tylko obfite, nie jest tylko dostępne, ale to życie musi być również po prostu odkryte. Bo niektóre rzeczy dostajemy automatycznie, a inne my musimy je odkrywać w dojrzewaniu tak naprawdę w Bogu. I to jest absolutnie normalne. Popatrzcie, kiedy człowiek rodzi się w tej ziemi, rodzi się człowiekiem, już jest to pewne, że już nie będzie psem. Jest to pewne, że już nie będzie kotem. Ale rodząc się człowiekiem, on musi nauczyć się być człowiekiem. On musi nauczyć się poznawać tak naprawdę ludzi dookoła, mówić językiem ludzkim, chodzić jak człowiek i działać, myśleć absolutnie, funkcjonować jak człowiek. My również, kiedy rodzimy się po prostu ze Słowa Bożego, to do, do nas przychodzi pewna natura boska, bo Jezus Chrystus to potwierdza w Jana trzy sześć, że jak rodzimy się z ducha, to stajemy się duchem tak naprawdę. To natura Boża w nas przychodzi, bo Bóg jest duchem. Jezus mówi w Jana cztery, tak? Wszyscy, którzy go czczą, winni są go czcić absolutnie w duchu i w prawdzie, bo Bóg jest duchem. I tacy akurat czciciele Bóg potrzebuje i szuka. W każdym razie, kiedy my się narodzimy na nowo, to rodzimy się w tej naturze Bożej, ale jednocześnie e, e, musimy uczyć się tak naprawdę korzystać ze wszelkich przywilejów, które po prostu ta natura nam daje, ze wszelkich przywilejów, które absolutnie Bóg nam już e, e, udostępnił z tej natury, w której my jesteśmy. I ta natura po prostu boska w nas daje nam właśnie te przywileje zbawienia. Innymi słowy, zbawienia prowadzi nas do tego, byśmy żyli w pełni naturze po prostu boskiej. Dlatego chodząc absolutnie z Pismem Świętym, z objawieniami Słowa Bożego, odkrywamy krok po kroku te wszystkie aspekty życia, w której jeszcze działają po prostu w nas niektóre rzeczy, które ma, są już załatwione ogólnie z góry, ale ze których jeszcze się nie pozbywaliśmy, dlatego że nie mieliśmy poznania o tym, że albo oni są i jak po prostu z nimi walczyć. Jest mnóstwo chrześcijan, dookoła nas, którzy żyją w biedzie i nie wiedzą, jak po prostu sobie radzić w tym. Mnóstwo chrześcijan, którzy są absolutnie przekonani, że życie po prostu w biedzie jest Boże życie, dlatego że Bóg nie chce, byśmy byli bogaci. Okej, nie chcę wchodzić w tym temacie, bo, bo to jest temat na inny, na inny czas, ale myślę, że kiedy Jezus mówi o obfitość, to nie mówi o tym, żebyśmy żyli w braku. Nie mówi o tym, żeby każdy stał się milionerem, ale mówi o tym, żeby każdy miał co najmniej na tyle, żeby być błogosławieństwem dla innych. O to tutaj mi chodzi w tej obfitości, bo obfitość polega na tym, żebyśmy mieli ponad to, żeby się stali się błogosławieństwem dla innych. I jesteście powołani akurat do tego. Więc kiedy ktoś chodzi w taką wiedzą, że on jest przeznaczony do biedy, że on tak ma żyć, no to to bieda będzie po prostu towarzyszyła przez cały czas. Słyszałem odpowiedzi od dziewczyny, która prosiła o chorobie po to, by być świadkiem Bożym i zachorowała. Zachorowała, ludzie się nawrócili. Ta napada na jej, na jej pogrzebie, ale wprawdzie ta napada, ta choroba nie pochodziła od Boga, bo Bóg nie daje nam już choroby, skoro nas uwolnił od chorób. Widzicie, często jest to, że dlatego, że brakuje nam to poznania, to my przechodzimy i przyciągamy nawet często na siebie niektóre przekleństwa bez żadnej wiedzy. Zanim po prostu angażowałem się w nowej relacji, w której jestem dzisiaj e, e, z Judith, to mm, sam na siebie przeprowadzałem po prostu pewne przekleństwo, mówiąc absolutnie po tym, jak Marta, moja e, e, przeszła, no moja e, wtedy po prostu narzeczona mnie opuściła, gdy powiedziałem, że ja już nie jestem pewny, Panie, czy będę w stanie pokochać kogokolwiek innego w taki sposób, taki sam sposób, jak ją pokochałem. I nie wiem, czy kogokolwiek, co byś mi dał, będzie na tyle po prostu dobra dla mnie, że raczej, żebym po prostu ja mógł jeszcze zaufać kobiecie, tak jak zaufałem e, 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 mojej dawnej narzeczonej. Mówiąc te słowa, to ja zamykałem swoje serce na wszelkie po prostu odkrycie. I za każdym razem, nawet kiedy ja sam próbowałem coś budować z kimkolwiek innym, to Bóg po prostu mówił mi za każdym razem nie, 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 mówiąc mi i, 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 i upewniając mi, że ja nie byłem gotowy na te relacje. Aż pewnego dnia po prostu Bóg objawił mi, gdzie był problem. Pamiętam, że jechałem tramwajem wtedy. Jadąc tramwajem, myślałem całkowicie o czymś innym. Jechałem na spotkanie absolutnie z taką grupą misyjną, która była w Łodzi wtedy, z e, szkoły Andrew Maka, C B C School z Niemiec. Oni byli po prostu po to, żeby przez tydzień tutaj ewangelizować. Ja jechałem na spotkanie absolutnie w Lighthouse, w Lighthouse uh, Church u, u, u no, przyjaciela uh, wierzącego. A i w tramwaju to myślałem o tamtym spotkaniu i nagle Duch Święty przypomniał mi moje słowa. Usłyszałem wyraźne słowo, które mi mówił wtedy.
Powiedziałeś przekleństwo przeciwko sobie. Musisz to zdjąć, jeżeli chcesz poznać absolutnie twoją żonę. Okej. W tym momencie, kiedy usłyszałem to i, i przypomniało mi absolutnie, widziałem się, jak modliłem się, widziałem się, jak byłem w rozpaczy, widziałem się, jak z bólem powiedziałem mu te słowa, to um, zrozumiałem, że musiałem po prostu coś tutaj robić, żeby to złamać. I tam w tramwaju się modliłem. I tam w tramwaju po prostu, um, um, jak to się mówi po polsku, wyrzekałem te słowa. Wyrzekałem je, mówiąc nie, otwieram się absolutnie na coś nowego, nie zgadzam się z tym, co po prostu myślałem. To niegodne absolutnie z planami, którego Bóg ma na mnie, bo Bóg mnie powołał do obfitości, a nie absolutnie do rozpaczy. No tamtego dnia, jak tylko się pomodliłem, o, jakiś niesamowity pokój odczuwałem. Tak jakby po prostu coś ode mnie spadło i czułem się lżejszy, czułem się komfortowo, czułem się absolutnie wolny. I tego samego wieczoru poznałem moją e, obecną narzeczoną, która za e, niecały nawet e, miesiąc stanie się moją żoną. I niesamowite jest to, że często my nawet przyprowadzamy rzeczy na sobie, nie wiedząc o tym przez braku po prostu wiedzy. Gdybym wiedział tamtego dnia, że wypowiadając takie rzeczy, to, to może mieć taki potężny efekt w moim życiu, żeby mnie zatrzymać od rozwoju w, w, sprawie, w sprawach emocjonalnych, intymnych, to prawdopodobnie tego bym nie robił. Ale dzień dzisiejszy wiem, że moje słowa się liczą. Więc wielu po prostu z nas chodzimy jeszcze w niepoznaniu, które za, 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 zatrzymuje tak naprawdę te, mm, mm, te obietnice, które Bóg po prostu nam złożył. Zatrzymują, e, e, nasz, zatrzymuje to brak poznania po prostu te wszystkie przywileje, które już mamy jako dzieci Boże. Tak, Jezus Chrystus załatwił wszystko dla nas. Ale bardzo często potrzebujemy poznania po to, żeby te wszystkie rzeczy po prostu mieć. W dalszej części e, e, newsletteru będę nadal mówił, jeszcze podejrzewam, że ze dwa artykuły jeszcze mi zostają, żeby mówić dalej o przekleństwach. I w tym będę kontynuować po prostu ten temat. Ale chciałbym po prostu tym samym, co mówię dzisiaj wam, zachęcać do tego, żebyśmy szukali i pragnieni odkrywać w Słowie Bożym to, czego potrzebujemy, aby być wolni. Żebyśmy potrafili opoznawać, co w nas nie jest tak, opoznawać te źródła, kiedy trzeba, bo nie zawsze jest to możliwe, jest to potrzebne, żebyśmy to widzieli, ale kiedy już widzimy problem, niech Bóg po prostu prowadza nas do słowa, które uwalnia nas od tego po prostu problemu. Od tego problemu, bo wszelkie przekleństwa łamią się absolutnie przez słowo, dlatego że Jezus Chrystus już zapłacił cenę dla naszej wolności. Zachęcam do tego, byśmy absolutnie na to otworzyli i niech Bóg nas poprowadzi. Błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa i dziękuję. Amen.